Były takie dni, że pragnęłam, by życie odpowiedziało mi głosem innym niż mój własny smutek. Najtrudniej być wdzięcznym wtedy, gdy życie idzie w poprzek naszych planów, gdy wszystko zdaje się rozplatać tuż przed oczekiwanym zakończeniem, gdy stoisz z otwartymi rękami, a odpowiedź nie nadchodzi, gdy twoje dlaczego odbija się echem od milczącego nieba, to właśnie wtedy wdzięczność staje się bramą, nie dekoracją, nie ozdobą chwil przemyślności, ale bramą, przez którą Bóg może wejść w twoją rzeczywistość, dokładnie taką, jaką ona jest, nieupiększoną, nieudawaną, prawdziwą. Wdzięczność otwiera przestrzeń, w której zaczynamy słyszeć coś więcej niż tylko własny smutek. To właśnie przez nią możemy usłyszeć głos nieba. Nawet jeśli wcześniej wszystko w nas było wyciszone bólem, bo wdzięczność nie działa po uzdrowieniu. Ona jest uzdrowieniem. Nie nagrodą za wyjście z ciemności, ale światłem w środku niej. Człowiek przestaje być nieszczęśliwy nie dlatego, że wszystko mu się udało, dlatego, że przestaje patrzeć tylko na to, czego mu brak i zaczyna widzieć, co jeszcze ma. Nawet jeśli to coś jest małe, ciche, nieoczywiste. Dziś jestem wdzięczna za to, że są chwile, kiedy nie wiem, co robić, bo wtedy naprawdę zaczynam słuchać i okazuje się, że tam, gdzie wszystko się kończy, może właśnie zaczyna się cud. Zaskoczyło mnie kiedyś jedno zdanie, które ktoś wypowiedział przy stole. Niektóre z największych prezentów od Boga przychodzą w papierze wrogich wydarzeń. Zadrżałam wtedy, bo przypomniałam sobie wszystkie sytuacje, które wyglądały jak porażka, a z czasem okazały się zaproszeniem do wolności. Czasem największy przełom przychodzi w postaci rozczarowania. Czasem odpowiedź ma twarz ciszy. Czasem najlepszy plan to ten, którego nigdy nie wymyśliliśmy. I może to właśnie dziś jest ten dzień, w którym warto powiedzieć: nie wszystko rozumiem, ale za wszystko dziękuję. Wdzięczność nie zmienia wydarzeń, ale zmienia nas. A zmieniony człowiek widzi inaczej.